Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Na co jesteś gotowy?
Do wywiadu.
Ile naszych wywiadów obejrzałeś?
siedem osiem.
siedem osiem. Kiedy ostatnio to oglądałeś?
Przed wyjazdem.
Jaki wywiad pamiętasz?
Pamiętam rozmowy z chłopakami z meczetu i nasze.
Mówić głośniej.
I wywiad z przedstawicielem naszego wywiadu, chyba z nim rozmawiałeś. Obejrzałem też to wideo.
Prosimy o przedstawienie się.
Nazywam się Kadyrow Rasul Bamagadziewicz, urodziłem się czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Republice Dagestanu, w mieście Makhaczkała.
Twoje nazwisko to Kadyrow.
Tak.
Czy to dobre czy złe nazwisko?
To zwykłe nazwisko, jak wszyscy ludzie. To zwykłe nazwisko.
Czy masz coś wspólnego z Kadyrowem z Czeczenii?
On i ja nie mamy żadnych więzi rodzinnych i nie ma żadnej znajomości między naszymi rodzinami.
Czy chociaż raz w życiu widziałeś tego Kadyrowa?
Widziałem go raz.
Kiedy?
Kiedy pracowałem nad jeziorem Kezenoyam.
Czy dobrowolnie wyrażasz zgodę na nagrywanie i publikację tej rozmowy?
Tak.
Jeśli obejrzałeś nasze siedem filmów, wiesz, że zadajemy to pytanie, ale dlaczego je zadajemy?
Aby opublikować wideo, należy najpierw poprosić daną osobę o zgodę.
Tak, jeśli dana osoba się nie zgadza, nie publikujemy tego, co oznacza, że możesz odpowiedzieć nie i zająć się swoimi sprawami. Jestem blogerem.
Tak.
P O V.
Tak.
Czy moja komunikacja z tobą narusza jakiekolwiek prawa lub konwencje?
Nie.
Czy znasz organizację taką jak Czerwony Krzyż?
Tak, słyszałem o nich.
Co o nich słyszałeś?
Myślę, że jest to organizacja, która ma swoje własne normy i prawa, których przestrzega i na których się opiera.
Czerwony Krzyż to organizacja charytatywna, która pomaga ludziom, którzy znaleźli się w różnych, powiedzmy, złych sytuacjach. Niekoniecznie musi to być wojna lub konflikt, może to być na przykład trzęsienie ziemi, ponieważ są to fundacje, na które przekazywane są pieniądze. Czerwony Krzyż opublikował niedawno raport na temat działań Ukrainy w zakresie traktowania jeńców wojennych. W końcu w taki czy inny sposób są oni również związani z jeńcami wojennymi. Czerwony Krzyż obawia się blogerów przeprowadzających wywiady z jeńcami wojennymi. A potem umieszczają to w mediach społecznościowych, na YouTube. Mianowicie dlatego, że jeńca wojennego można rozpoznać po jego wyglądzie.
Możliwe jest również ustalenie imienia, nazwiska i danych osobowych, a także identyfikacja rodzin jeńców wojennych poprzez wywiady.
Определяет ваших семей, можно определить с помощью интервью.
I, rzekomo, aby przeprowadzić z tobą wywiad, oferujemy ci rozmowę telefoniczną, to znaczy, że rozmawiasz z nami, a my w zamian dajemy ci telefon.
Для того, чтобы взять у вас интервью, мы как бы в обмен дадим телефонный звонок. То есть вы с нами говорите, а мы вам даем позвонить.
Na tym na razie poprzestańmy.
Давайте мы пока
Czy daliśmy ci jakieś warunki?
А, придя сюда, было какое-то условие?
Nie.
Не было. Ну, если было, так и говорите, было.
Jeśli tak, powiedz to.
Nie było warunków.
Sam powiedziałeś, że nie chcesz dzwonić.
По-моему, вы сами сказали, что вы не хотите.
Jednocześnie chcę i nie chcę dzwonić do domu.
Dobra, powtórzę jeszcze raz, czy były jakieś warunki rozmowy ze mną?
Ну, хорошо, еще раз скажу. А, беседа со мной, для беседы со мной были какие-то условия?
Nie.
Nie.
Не было.
Wszyscy doskonale wiemy, że nie było żadnych warunków, ponieważ było ich tam już siedmiuset.
Ну, мы все прекрасно знаем, что не было, потому что уже там семьсот человек было. Да, они идут позвонить, мы это понимаем.
Tak, rozumiemy, że przyszli zadzwonić, ponieważ nie mają innego sposobu, aby dać im znać, że żyją.
Почему они идут позвонить? Потому что другой возможности сообщить о том, что они живы.
Krzyż stwierdza również, że pokazywanie jeńców wojennych w mediach jest zabronione przez trzynasty i czternasty artykuł Konwencji Genewskiej.
Также э, Красный Крест говорит о том, что показывать военнопленных в засобах, э, в средствах массовой информации запрещено согласно тринадцатой, четырнадцатой статьи Женевской конвенции. Даже если военнопленный хочет делать э, публичное заявление сам и добровольно, э, публикация таких материалов остается незаконной.
Nawet jeśli jeniec wojenny chce dobrowolnie złożyć publiczne oświadczenie, publikowanie takich materiałów jest nielegalne. Drogi Czerwony Krzyżu, to jest twoja interpretacja konwencji genewskiej.
Уважаемый Красный Крест, это ваша трактовка, это ваша версия трактовки Женевской конвенции.
Kiedy ten czterdziestoletni mężczyzna poszedł walczyć na Ukrainie.
Когда этот сорокалетний человек шел воевать в Украину, воевать, да?
Poszedłeś na wojnę?
Tak.
Miał prawa i obowiązki, a konwencja mówi, że w momencie schwytania.
У него были права и обязанности. Также в конвенции написано, что в момент попадания в плен, так, секундочку, когда вы еще не были в плену, были, было право говорить свободно, что вы хотите и кому хотите и как бы?
Chwileczkę. Kiedy nie byłeś jeszcze w niewoli, czy miałeś prawo swobodnie mówić, co chciałeś i komu chciałeś?
Tak.
Czy w Dagestanie jest takie prawo?
Было? В Дагестане есть такое право?
Tak.
Dagestańczycy mogą mówić, co chcą i kiedy chcą?
Любой гражданин Дагестана может говорить все, что хочет и как.
Tak.
Также в конвенции есть который говорит о том, что когда он попадает в плен, сохраняются его права, которые у него были до плена.
Ponadto konwencja zawiera artykuł, który stanowi, że jeniec wojenny zachowuje prawa przysługujące mu przed pojmaniem.
Красный Крест прокомментируйте следующее заявление.
Czerwony Krzyż komentuje to w poniższej skardze. To pokazuje, że przed niewolą można było mówić, co się chciało, a w niewoli też jest to prawo, więc fraza publikowanie takich materiałów jest nielegalne jest tylko frazą.
Это говорит о том, что вы до плена могли говорить, что хотите. И в плену это ваше право. Поэтому формулировка публикация таких материалов считается незаконной, это ваша просто фраза.
Tak, piszesz poprawnie, że jego demonstracja wskazuje na to, że żyje.
Да, вы правильно пишете, потому что показывает демонстрация его говорит о том, что он жив. Это вы пишете.
Piszesz, dowód na to, że żyją, a także dowód na ich niewolę.
Того, що вони живі, а також свідчить про факт його, їхнього
Czy jesteś w niewoli?
Tak.
Jestem Ukraińcem, on jest Dagestańczykiem, który walczył po stronie armii rosyjskiej. Pokazując go żywego, pokazujemy, że jest w ukraińskiej niewoli. To, co piszesz, jest prawdą, ale jednocześnie twierdzisz, że konwencja genewska przewiduje inne sposoby zgłaszania, że jest w niewoli, czyli istnieją inne mechanizmy. Oznacza to, że jeśli odwiedzi cię przedstawiciel Czerwonego Krzyża, wypełnisz kartę i napiszesz list do domu. Czerwony Krzyżu, dlaczego nie możesz dostać się do naszych jeńców wojennych, którzy są w Federacji Rosyjskiej? Czy możesz teraz wyjaśnić, dlaczego listy, które nasi obrońcy piszą podczas niewoli w Rosji, nie docierają tutaj, podczas gdy listy tych, którzy piszą stąd do Rosji, docierają w ciągu trzech lub czterech miesięcy? Czerwony Krzyż wyjaśni tę sytuację w następnym raporcie. Jako bloger przeprowadzający wywiady z jeńcami wojennymi, proszę o wyjaśnienie trzech kwestii. Po pierwsze, dlaczego nie możesz dotrzeć do naszych jeńców wojennych? Po drugie, dlaczego dostarczenie korespondencji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zajmuje trzy miesiące? Zdajemy sobie sprawę, że to kwestia jednej minuty. Po trzecie, co w rzeczywistości jest naruszane na całym świecie? Ale główne pytanie brzmi, dlaczego nie idziecie do naszych jeńców wojennych w Rosji? Chcesz, żeby list od ciebie trwał cztery miesiące?
Nie, nie chcę.
Jeniec nie chce mieć z tobą nic wspólnego. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy mógłbyś wystąpić w tym filmie?
Tak, myślałem o tym.
Jeniec Kadyrow z Dagestanu myślał o tym wcześniej. Co myślałeś o tym, co chciałbyś powiedzieć?
Nie planowałem z wyprzedzeniem, co powiem.
Czerwony Krzyż, słyszysz? Przed wojną zdecydował się udzielić wywiadu. Tak?
Nie podjąłem tej decyzji wcześniej, ale nie widziałem w tym nic złego.
Nie widzisz w tym nic złego?
Tak, jest w tym tylko dobro.
Tak?
Tylko dobrze.
Czerwony Krzyż, tylko dobrze.
Dla nas, więźniów, uważam to za dobrodziejstwo.
Czy poszedłeś na wojnę o nowe doznania?
To prawdopodobnie prawda.
Czy je otrzymałeś?
Tak, mam je.
Masz dość?
Tak, to wystarczy.
Pojedziesz drugi raz?
Nigdy więcej w moim życiu.
Jakie było najciekawsze uczucie, którego doświadczyłeś? Powiedz mi.
Kiedy jesteś uwięziony w domu przez cztery dni, wróg otacza cię ze wszystkich stron i strzela do ciebie ze wszystkiego, co ma. To było niewiarygodne uczucie.
Nie chcesz powtórki?
Drugi raz nie chcę takiego doświadczenia, to mi wystarczy.
Czy poszedłbyś na wojnę wiedząc o tym wcześniej?
Nigdy w życiu bym nie przyszedł.
Kiedy dołączyłeś do sił specjalnych Achmat? Zapomniałem powiedzieć, że to przedstawiciel specnazu, mam rację?
Tak, racja.
Achmat siła.
dziewiątego marca przyjechałem do Groznego, zebraliśmy się w ratuszu.
Jak dowiedziałeś się o Achmat?
Informacje o rekrutacji wolontariuszy są publikowane wszędzie i na stronach oficjalnych przedstawicieli Republiki Czeczeńskiej. Zebrano nas w Groznym i przewieziono do miasta Gudermes, do ruskiej jednostki specjalnej.
Co?
Rus.
Rus.
Tak, to właśnie tam odbyliśmy nasz trening.
Jak długo trwało przygotowanie?
Od dziewiątego do trzynastego marca, cztery dni.
Więc można wyszkolić oddział SWAT w cztery dni?
Nie da się wyszkolić oficera SWAT w cztery dni, wystarczy krótki kurs.
Ile razy strzelałeś?
Codziennie odbywały się ćwiczenia strzeleckie, ale nie strzelałem codziennie, tylko dwa dni.
Ile strzałów oddałeś?
dwadzieścia, dwadzieścia, czterdzieści naboi.
Dlaczego nie kręciłeś przez dwa dni?
Było dużo ludzi, około dwustu osób, kurs trwał do przerwy obiadowej i nie wszyscy dotarli do końca.
Wszyscy ci, którzy mówią, że Achmat to siła, siły specjalne to elitarne oddziały, oto przedstawiciel elitarnej czeczeńskiej jednostki Achmat. W ciągu dwóch dni zostałeś żołnierzem sił specjalnych. To nonsens. Sami widzieliście, że nikt was nie przygotowuje.
Tak, widziałem to.
Gdzie się potem udałeś?
czternastego dnia opuściliśmy Grozny i udaliśmy się do Rostowa. Stamtąd zostaliśmy przewiezieni do miasta Lisiczańsk.
Tak.
W Łysyczańsku spędziliśmy noc w hostelu, a rano zabrano nas do magazynów, gdzie otrzymaliśmy broń. Następnie podzielono nas na grupy.
Jest jasne.
Trafiłem do grupy pięćdziesięciu osób, przenieśliśmy się w określone miejsce i tam już byliśmy.
Czy jest wielu chętnych do dołączenia do Achmat?
Tak, dużo.
Jaką pensję ci obiecano?
Nie podali konkretnej sumy, około stu osiemdziesięciu tysięcy. Obiecali, że będziemy na trzeciej linii obrony, jak ochotnicza jednostka Achmat.
Подразделение Ахмата, что мы будем находиться na третьей линии обороны.
Ale byłeś w punkcie zero.
Okazało się, że nie była to tylko linia zerowa. Okazało się, że jest jeszcze gorzej.
Atak.
Tak.
Kiedy przystąpiłeś do ataku?
Udaliśmy się do szturmu dziewiątego kwietnia.
dziewiątego kwietnia.
Tak, dziewiątego kwietnia.
Jak było? Jak cię zebrano? Która była godzina? Jaką misję bojową otrzymałeś?
Wieczorem podszedł do mnie starszy mężczyzna, ponieważ byłem w drugiej grupie rezerwowej, która miała wyruszyć do walki.
Я там во второй резервной группе находился, не в той, которая должна была заходить.
Nasza grupa rezerwowa musiała zająć trzecie i czwarte miejsce.
Мы должны были стоять na pozycjach там на третьей, на четвертой там позиции.
Jak nazywał się dowódca?
Nazywał się Matros.
Matry?
Tak, Matros był odpowiedzialny za naszą grupę.
Матрос был.
Podszedł do ciebie?
Tak, nie było nikogo oprócz niego. Matros podszedł i powiedział, że jestem w drugiej grupie rezerwowej, pierwsza grupa była już na pozycjach.
Во второй группе резервной, там первая группа уже находилась, получается, на позициях.
Dziewiątego wyruszyliśmy i dotarliśmy na miejsce o drugiej nad ranem.
Ночью. Ночью прибыли туда в два часа ночи.
Kazano nam czekać kilka godzin, aż pierwsza grupa przejdzie dalej, a my mieliśmy podążać za nimi.
Группа там дальше не пройдет, и за ними вы пойдете.
O piątej rano wyruszyliśmy i zostaliśmy poinformowani, że pierwsza grupa została rozbita.
Сообщили, что первую группу уже разбили.
Okazało się, że musieliśmy uzupełnić zwolnione miejsca.
Освободились, да, так получается.
Zaczęliśmy przemieszczać się z jednej pozycji na drugą i tak dotarliśmy do Beleja Góra. Nadszedł rozkaz od starszego dowódcy, znak wywoławczy Maloj.
Мы зашли, и вот поступила команда от старшего, там старший был малой такой.
Jak?
Maloj. Dostaliśmy zadanie wejścia do białego dwupiętrowego budynku, pięter jest więcej, ale wszyscy nazywają go dwupiętrowym. Znajduje się on na terytorium Bilogorowki.
Ile osób weszło do tego budynku?
Dziewięć osób.
Dziewięć. Następny.
Okopaliśmy się w tym budynku i czekaliśmy na posiłki.
Ждали подкрепления.
Czy oni przyszli?
Nie. Czekaliśmy cztery dni.
Co się wydarzyło przez te cztery dni?
Przez cztery dni miażdżyli nas najlepiej jak potrafili.
Jakie to uczucie?
Uczucie jest nie do opisania.
Chciałeś tego?
Tak, szukałem ich i dostałem.
Ile osób zostało rannych w ciągu tych czterech dni?
Prawie wszystkie.
Czy byłeś ranny?
Zostałem ranny.
Gdzie?
Zostałem ranny w nogę i słabo widzę oko.
Jest jasne. Co stało się potem?
Po czterech dniach nastąpiła cisza i w tym momencie w ciemności nasi starsi bracia gdzieś uciekli, nawet nie widziałem gdzie.
Момент Наши старшие, они вышли и убежали от какую-то сторону, я даже не увидел.
Kto dokładnie?
Maloj, Matros, Juk.
Малой, Матрос и Юг.
Jak udało im się uciec?
Mieliśmy ze sobą jednego ciężko rannego.
С нами был тяжелый трехсотый.
Tak.
Mamy w zwyczaju nie zostawiać rannych.
У нас как бы установка идет, что своих не бросаем, трехсотых не бросаем.
Kiedy wyszedłem na zewnątrz, stał tam ciężko ranny mężczyzna.
Я когда вышел на улицу, стоял трехсотый, вот этот тяжелый, я говорю, где они? Он мне сказал, они убежали.
Zapytałem, gdzie są wszyscy, powiedział, że uciekli.
И мне пришлось остаться с ним.
Musiałem z nim zostać, być przy nim cały czas.
Мне пришлось находиться с ним. Я его оттащил во овраг, чтобы его укрыть как-то, чтобы его никто не что он есть этот.
Zaciągnąłem go do wąwozu i przykryłem, żeby nikt go nie zobaczył. Spędziliśmy noc w wąwozie.
Во овраге я переночевал и выдвинулся по оврагу вперед в сторону наших позиций.
Następnie ruszyłem wzdłuż wąwozu w kierunku naszych pozycji. Kiedy spotkałem twoich chłopaków z przodu, zatrzymałem się i ukryłem, żeby mnie nie widzieli.
Остановился, ну, встретил ваших ребят спереди, я остановился и прикопался, чтобы меня было незаметно, ждал, ждал, вел наблюдение.
Czekałem, pilnowałem i szedłem wzdłuż wąwozu z rannym mężczyzną.
Вел наблюдение и подошел по этому оврагу, как раз трехсотый с палкой, еле ходя.
Z trudem szedł, podpierając się laską.
Co stało się później? Spotkałeś rannych w wąwozie.
Да, встретился овраге, я ему, я ему говорю, как он, я очень плохо себя чувствую.
Spotkaliśmy się z rannym w wąwozie, zapytałem go, jak się czuje, powiedział, że źle. Powiedziałem mu, że przed nami są ludzie z ukraińskiej armii i nie możemy iść dalej.
Я сказал ему, что спереди находятся ребята с, ну, с украинской армией. Я говорю, там пройти невозможно. И он чуть так подсидел, посидев, встал, он обратился за помощью, что он ранен, что он без оружия, чтобы не стреляли в него.
Więc po tym, jak usiadł i pomyślał, wstał i poprosił o pomoc, powiedział, że jest ranny, nieuzbrojony, nie można do niego strzelać.
Его окружили, я находился сзади него, и вот так меня тоже взяли в плен.
Otoczyli go, a ja stanąłem za nim i w ten sposób też zostałem schwytany.
Czy nasi ludzie pokazali ci wideo?
Tak.
Показывали, да.
Jakie filmy?
Film przedstawiający trzech naszych żołnierzy jadących z naszym dowódcą i zgłaszających, że operacja zakończyła się sukcesem.
Ну, где наши трое старших ехали с нашим командиром и докладывали, что операция прошла успешно.
Spuściłeś głowę, czy nienawidzisz o tym mówić?
Да, неприятно, да.
Tak, czuję się źle.
Ramzan Achmatowicz, assalamu alaikum. Ramzan Achmatowicz, oto Meloj i jego zespół, który...
Kto to jest?
To jest Apti Alodinow.
Это Апти Алаудинов.
Apti Alodinow.
Апти Алаудинов.
Jakie jest jego stanowisko?
Jest dowódcą sił specjalnych Achmat.
Командир спецназа Ахмат.
Dowódca sił specjalnych Achmat.
To naprawdę bohaterowie, próbowaliśmy ich wydostać przez pięć dni, więc ich wydostaliśmy.
Czy próbowali cię uratować?
Próbowali.
Пытались.
Jak?
Парни организовывали.
Zorganizowali ludzi, ruszyli w naszą stronę, próbowali, ale nikt nie mógł się do nas przebić.
Люди выдвигались в нашу сторону, пытались прорваться, но никто так и не смог прорваться в нашу сторону.
Czy zostali tam zabici?
Może.
Наверное, убивали.
Czy miałeś krótkofalówkę?
Командиров было
Dowódcy mieli krótkofalówki.
Meloj jest bohaterem.
Kto to?
To jest Maloj.
вот старший.
Maloj.
Jeśli nie jest bohaterem w tym kraju, to trzeba znaleźć bohaterów.
Co powiesz, bracie?
Czy jest bohaterem?
Nie jest bohaterem.
Dlaczego?
Nie ma jednego, nie ma dwóch, nie ma trzech, nie ma czterech powodów. Jest tak wiele powodów, by stwierdzić, że nie jest bohaterem.
Podaj te powody.
Czy uzależniony może być bohaterem?
Oczywiście nie.
Zacznijmy od tego.
Czy jest narkomanem?
Cały czas brał narkotyki.
Zrobił zastrzyk.
Palił.
Marihuana?
Przez te wszystkie dni palił trawkę.
Drugi powód.
Drugi powód, pisał historię na bieżąco.
Co to znaczy?
Kiedy na górze pozostali martwi ludzie, zasugerował mojemu partnerowi, który był ranny, aby przerobił historię, że na górze było dwóch martwych ludzi. Chciał zmienić sposób, w jaki zostali zabici, przepisać wszystko, co było inne. Po trzecie, zostawił ciężko rannego człowieka i mnie też, ja też byłem ranny. No dobrze, ale ciężko rannego, który nie mógł chodzić. Porzucił swoich żołnierzy, jak dowódca może porzucić swoich żołnierzy? Porzucił człowieka, z którym walczył. Porzucił go na pastwę losu i zostawił. Czy może być bohaterem? To jest trzecia rzecz.
To cztery.
Już cztery, ale to za mało.
Czy walczył z honorem, czy się ukrywał?
Walczył dobrze, tak.
W sumie cztery powody.
Martwiliśmy się o ciebie.
Zadanie zostało wykonane w stu procentach.
Dobra robota.
Służę ojczyźnie i siłom specjalnym Achmat.
Służę ojczyźnie i siłom specjalnym Achmat.
To są honorowi ludzie, którzy nie mają sobie równych. To są.
Są honorowi, którzy nie mają sobie równych, którzy porzucili swoich. Uciekli, choć mogli zabrać rannego, Tuwana, ciebie i odejść.
Tak, wszyscy możemy iść.
Jak możesz wyjaśnić, co się stało?
Ciężko ranny człowiek stanowił zagrożenie.
Jest duży, musi być przenoszony przez cztery do sześciu osób.
Tak, waży ponad sto kilogramów, to było dużo pracy. Było z nim trudno.
Rozumiem, że nastąpiła cisza?
Ostatni dzień był spokojny. Było bardzo ciemno.
A oni uciekli?
Tak, wyjechali w ciemno.
To są bohaterowie, na których stoi nasza ojczyzna.
Czy możesz skomentować, na jakich bohaterach wisi ojczyzna?
Nie chcę, by tacy ludzie stawali się bohaterami.
Ojczyzna trzyma się bohaterów, którzy porzucają swoich, biorą narkotyki, piszą historię na nowo. Achmat to siła.
Ramzan Achmatowicz.
Ramzan Achmatowicz.
Wszystko jest w porządku. Chwała Wszechmogącemu. Wszyscy wydostali się z okrążenia.
Ramzan, oni nie są wszyscy.
Они не все вышли, Рамзан.
Przynajmniej zostało ich dwóch.
Как минимум два штуки еще есть и тувинец, у него два варианта.
Jest też Tuwan, albo wciąż gdzieś biega i nasze wojsko się nim zajmie, albo też jest w niewoli.
Либо он еще где-то бегает, либо у нас либо он тоже в плену.
Przez pięć dni walczyli i nie zostawili za sobą ani jednego wojownika. Wszyscy wyszli z okrążenia. Teraz zabierzemy ich do szpitala i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by utrzymać ich przy życiu.
Myślę, że powiedzieli dowódcy, że wszyscy tam zginęliśmy, ale oni uszli z życiem. Jak powiedziałem, napisali historię na nowo.
Они живые, кто живые, те вышли. И вот, как я же говорю, переписали историю, да.
Wiemy o tym. Mam przeczytać tekst.
Którego?
Tekst, który napisał Kadyrow. To jest jego kanał.
W takim razie tak.
Przyjaciele, ostatnio bardzo martwię się o los kilku bojowników jednostki specjalnej Achmat, którzy zostali otoczeni w jednym budynku w rejonie Belogorowki. Przez pięć dni walczyli z wrogiem i zniszczyli wielu wrogów. Ilu wrogów zniszczyłeś?
Ja osobiście?
Tak.
Zero.
Ale co z innymi?
Nie wiem, nie widziałem ani jednego zabitego wroga.
Ramzan, oto wyraźny przykład tego, jak bojownicy umiejętnie używali amunicji, niszcząc wroga i pozostając na dogodnej pozycji, myśląc o każdym strzale i kroku. Czy tak właśnie było?
Byliśmy tam przez cztery dni.
Po uzyskaniu wszystkich niezbędnych informacji na temat liczebności wroga, jego pozycji i głównych bunkrów, z których prowadzono ostrzał, pozwoliwszy wrogiej sile uderzeniowej zbliżyć się, dowódca naszej grupy pod pseudonimem Maloj wezwał ogień na siebie. W kategoriach wojskowych oznacza to, że bojownik jest świadomie przygotowany na śmierć. Artylerzyści nie trafili bezpośrednio w budynek, lecz ostrzelali obszar wokół niego. Znalazłszy lukę w pozycjach wroga, Maloj zdołał wyprowadzić swoich wojowników z okrążenia, wykazując się tym samym prawdziwym bohaterstwem. Czy to prawda?
Wzywałem ogień na siebie.
Nie Maloj?
Nie Maloj.
Znowu Maloj. Rozumiem, że to był inny czas.
Tylko raz wezwaliśmy na siebie ogień.
Ostatniego dnia?
Ostatniego dnia.
Czy artyleria wystrzeliła?
Tak.
Weszli do budynku?
Tak.
Sam budynek?
Pocisk uderzył w budynek, ale ściany okazały się bardzo wytrzymałe.
A ile razy strzelali do siebie?
Byliśmy w środku i nie widzieliśmy, gdzie strzelają ani co robią.
Drogi bracie, Apti Alaudinow, dowódca jednostki specjalnej Achmat i zastępca dowódcy dwa Korpusu Armii, niezwłocznie zabrał chłopców w bezpieczne miejsce, gdzie obecnie otrzymują niezbędną opiekę medyczną. Jestem bardzo zadowolony, że chłopcom udało się ujść z życiem z okrążenia. Swoimi działaniami pokazali, że siły specjalne Achmat są prawdziwymi wojownikami, którzy mogą poradzić sobie z zadaniami o dowolnej złożoności.
Gratuluję wojownikom ich powrotu. To są bohaterowie Achmatu. Jakie są twoje odczucia?
Mam tylko jedno przeczucie.
Ощущения у меня одни, да. У меня одни ощущения, Дмитрий.
Powiedz mi.
To, co faktycznie się wydarzyło, a to, co jest przedstawiane jako prawda, to dwie różne rzeczy.
Что то, что было на самом деле, и то, что выдают за правду, да, это две разные вещи, да.
Opowiedz mi o człowieku, który wysadził się w powietrze.
Ten był broker, chciał odejść.
Это брокер был парень, он хотел выйти.
Maloj powiedział mu, że jeśli
Он хотел выйти, ему малой сказал, выйдешь.
Dokąd chciał iść?
Выйти, сдаться хотел.
chciał się poddać.
Czy to nasza oferta?
Tak, dlatego chciał się poddać.
Да, наше предложение, да, он хотел выйти, сдаться. Малой сказал, я тебя сам убью, и он, находясь в помещении с малым, с югом, с этим шкварпом, ну, их четверо было, и он сам, они, вот он подорвался там.
Maloj powiedział mu, sam cię zabiję, i wysadził się w powietrze w pokoju z Malojem, Jugiem i Szkwarkiem.
Он подорвал себя, полтела оторвало, головы.
Wysadził się w powietrze, połowa jego ciała została oderwana, brakowało mu głowy i połowy ciała.
Он, я не знаю, почему вот это остальные такие целые какие-то остались.
Nie wiem, dlaczego reszta była nienaruszona.
Jest jeszcze jeden tekst Kadyrowa. Jeśli chcesz, chciałbym się nim z tobą podzielić.
Oczywiście, że tak.
Давайте, конечно, хочу.
Dzisiaj pięciu czeczeńskich bojowników wróciło do Groznego z ukraińskiej niewoli. Dziennikarze zapytali mnie, co o tym myślę. Uważam, że czeczeński żołnierz nie powinien mieć powodu, by iść do niewoli.
Я считаю, что чеченского воина не должно быть никаких причин оказаться в плену.
Wymówki mogą być różne, ale wojownik musi udowodnić, że nie miał innego wyjścia i udowodnić to wracając na linię frontu.
Оправдания могут быть разными, но каждый боец должен доказать, что у него не было другого выхода. И доказать это нужно, вернувшись
Dlatego nie spotkałem tych, którzy to zrobili.
Поэтому я не встретился с вернувшимися.
To nie tylko kwestia honoru pojedynczego bojownika, ale także całej jednostki, w której służy.
Это вопрос чести не только отдельно взятого бойца, но и вопрос чести всего подразделения, всего полка, в котором служат бойцы.
Niech udowodnią, że nie stronili od walki, nie bali się stawić czoła wrogowi i nie szukali okazji do złożenia broni.
Пусть докажут, что не избегали боя, не боялись встретиться с врагом, не искали возможности сложить оружие и спастись от пуль.
Dobrym przykładem był Kirgiz Musikhanow, który został ranny i wzięty do niewoli, ale wrócił, wyleczył rany i ponownie wszedł w wir walki jako członek sił specjalnych Achmat.
Показательный пример продемонстрировал киргиз Мусиханов, который получил ранение, попал в плен, но вернулся, залечил раны и снова отправился в сражение в составе спецназа Ахмат Чай. То, что вы попали в окружение, кто в этом виноват?
Kto ponosi winę za to, że zostaliście otoczeni?
To nasza własna wina.
A co z niewolą?
То, что вы попали в плен?
To moja wina.
Dlaczego?
Jak dlaczego?
Co należało zrobić, aby uniknąć pojmania?
Co miałem zrobić? Umrzeć.
Umrzeć. To nie tylko kwestia honoru pojedynczego żołnierza, ale także kwestia honoru całej jednostki, całego pułku.
Всего полка. Насколько я понимаю, командиром вашего полка был кто?
Kto był dowódcą twojego pułku?
Апты Алуэдинов.
Tak.
Апты.
Apti, co my mamy z honorem?
Что у нас с честью?
Czy masz coś do powiedzenia temu Apti?
Есть что сказать этому Апты?
Jak było i co było, powiedziałem, nie oszukałem. Nikt mnie tu nie zmusza ani nie bije. To jest moja wizja, to co widziałem. Jest tu ze mną mój partner, możecie posłuchać, co mówią agencje wywiadowcze i porównać nasze wersje wydarzeń, aby zrozumieć prawdę o tym, co się stało.
На самом деле, да.
Opowiadają tę samą historię. Całkowicie zaprzeczają temu, co Maloj powiedział w swojej przerobionej historii.
Maloj napisał historię na nowo.
Jest bohaterem.
Początkowo każdego dnia przepisywał coś, czego nie było. Prosił jednego lub drugiego, aby powiedział to, z czym czuje się komfortowo, aby było mniej roszczeń wobec niego.
Парня убило при тебе есть. Вот он одного просил одно говорить, второго просил другое, чтоб ему меньше претензий было.
Dlaczego zostawił tamtego martwego, dlaczego zrobił to drugiemu, żeby było mniej pretensji do niego? Każdego dnia próbował przerobić historię, a na koniec powiedział naszemu dowódcy, że wyszedł i nie zostawił za sobą żadnego wojownika.
Нашему командиру, что он вышел и не оставив ни одного бойца.
Chociaż zostawił przy życiu stukilogramowego, ciężko rannego mężczyznę i uciekł bez słowa. Mógł powiedzieć, idziemy tędy, podążaj za nami.
И не сказав ничего, он хоть бы сказал бы, мы уходим w ту сторону, идите за нами. Они хоть так сказали бы.
Jest dowódcą, dobrze zna teren, podczas gdy my dopiero co przybyliśmy i nic nie wiedzieliśmy. Nie wiedzieliśmy, jak dojechać i jak wyjechać, podczas gdy on znał absolutnie wszystkie drogi i ścieżki. Mimo to zostawił nas, zostawił mnie z ciężko rannym człowiekiem.
Co Kadyrow powinien mu zrobić?
Z kim?
Maloj.
Maloj? Co zrobią człowiekowi, który porzucił swoich na polu bitwy?
Который бросает своих на поле боя.
Nie wiem.
Powinni zrobić to, co robią z tymi, którzy oszukują swoich przełożonych.
Что должны с ним сделать?
Apti powinien.
Nie z nami, którzy dostaliśmy się do niewoli, ale z tymi, którzy przyszli i oszukali dowództwo. To właśnie powinni im zrobić.
Вот с ними они должны поступить по-другому.
Co Ukraina zrobiła źle?
Ukraina nie zrobiła nam nic złego.
Ничего не сделал.
Walczymy o naszą wolność. Od ilu lat Dagestan walczy o swoją wolność?
Wiele lat.
Ile lat?
Chcieliśmy niezależności przez całe nasze życie.
Nie tuzin, nie sto lat.
Tak, setki lat.
Zgadza się.